Ten Jerzyniew w kamaszach. Odcinek ósmy.
Po zasięgnięciu opinii o tym całym szkoleniu partyjnym okazało się, że to właśnie może być ten oczekiwany przez nas strzał w dziesiątkę. Irek dodatkowo sprawę wnikliwie wybadał, prawie jak Sztyrlic pisuar na dworcu kolejowym w Berlinie. A Sztyrlic to był taki mocny ruski agent w czasie wojny i on badał kurwa wszystko. Z tego całego rozpoznania wyszło, że śmiało to można było głupa z tym P Z P R-em przypalić. My z Irkiem poszliśmy jednak po całości, jak łobuzy do meliny za kulawą kurwą po kolejną flaszkę. No co nam mogli zrobić, jak mawiał Irek, no co? No przecież nas tam nie obrzezają, do żadnego knesetu na posłów to my się nie wybieramy, co by nam jakiś religijny dziadek, machając brzytwą, fiuta straszył. Osobiście to wychodziłem z założenia, że o ile coś tam będzie nie halo, no to zawsze będzie można przecież idiotę strugać czy wywinąć jakieś tam konkretne salto. Co prawda było tylko kilku takich chętnych na tą całą partyjną karierę, ale za to reszta poborowych niezbyt elegancko patrzyła. A sraliśmy na to komisyjnie z góry i przystąpiliśmy do tego jakże karkołomnego pomysłu. Już bowiem na drugi dzień na tablicy ogłoszeń kompanii pojawiło się zawiadomienie o kursie ideologicznym dla przyszłych partyjnych kandydatów. Nazajutrz o godzinie dziewiątej mieliśmy stawić się w sali nad kuchnią. Zebraliśmy się z tą całą ekipą przyszłego aktywu partyjnego, a reszta? No cóż, cała reszta tałatajstwa, mimo mrzawki i totalnej piździawicy, to właśnie szykowała się na to rozjebane przez czołgi ryżowisko, aby tam niewątpliwie bardzo radośnie czołgać się w błocie i kopać doły ku wesołości kaprali. Poszliśmy na te całe zajęcia ideologiczne. Nad kuchnią była wielka sala z ciemnymi kotarami i projektorem filmowym. No prawie kurwa kino, tyle że bez biletów. Cieplutko, cisza, spokój, a za oknami? No a za oknami słychać było, jak nasza dzielna kurwa szkolna kompania z pieśnią o Zosieńce na ustach właśnie zapierdalała na codzienne nurzanie się w błocie. Byliśmy zwycięzcami. No przynajmniej na razie byliśmy.
Po jakimś czasie przyszedł jakiś kaloryfer, czyli plutonowy, otworzył szafę pełną takich szpul z filmami jak w kinie, po czym założył jedną na projektor i kazał się budzić, gdy ona się skończy, a sam poszedł spać do kamery obok. Ta projekcja była pierwszą częścią radzieckiego serialu pod tytułem Jak hartowała się stal. Film był o takim naprawdę zdrowo pierdolniętym komuniście. Siedzieliśmy i patrzyliśmy na tego całego rewolucyjnego kretyna, no bo i co mieliśmy robić? Szpula się skończyła, obudziliśmy plutonowego i on założył kolejną szpulę i ogłosił przerwę na fajkę. Po przerwie stal miała się hartować dalej. Nie w hucie, a w tej sali nad kuchnią. Plutonowy pokazał nam, którym wichajstrem maszynę się włącza, którym wyłącza i znowu poszedł dusić komara. Co kolejny odcinek, to ten jebnięty komunista na filmie miał coraz większe odloty. Po kolejnej projekcji Plutonowy wyszkolił nas w obsłudze projektora, pokazał co i jak robić, aby w tej maszynie grało i buczało, a czego nie robić, aby tej całej maszynerii i aparatury nie zjebać. Po czym oświadczył, że dla naszego dobra to będzie, aby zawsze na ekranie coś było wyświetlane. Nieważne co, ważne było, aby to coś było z tej wielkiej szafy. Jak mówił, jeden chuj co tam weźmiemy, bo i tak te wszystkie filmy są tak samo i konkretnie popierdolone jak i reszta. No i poszedł sobie w pizdu, oświadczając, że będzie za godzinę. Pojaraliśmy na palarni przed kuchnią z pół godziny, po czym odpaliliśmy te dalsze wesołe przygody tego jakże szurniętego komunisty. Czy Plutonowy poszedł na jakieś dupy, czy też znalazł sobie lepsze zajęcie, w każdym bądź razie przyszedł przed samym obiadem i zapytał, czy czasami nie było tu politycznego. Politycznego jednak nie było i ta nasza odpowiedź bardzo go usatysfakcjonowała. Nadmienił nam jednak, że gdyby podczas jego nieobecności pojawił się kiedykolwiek tutaj polityczny, no to mamy niezwłocznie i w tajemnicy zadzwonić z kuchni pod zapisany w kalendarzu ściennym numer wewnętrzny. Według niego to on wie, że te komunistyczne westerny to są tak pojebane, że na trzeźwo to tego nie da się oglądać, ale my, no to lepiej abyśmy na ten syf patrzyli, tym bardziej, że jak polityczny tu wpadnie, to może on nas z tych filmów odpytywać. Jak widać, Plutonowy to miał takie samo zdanie o tej całej partyjnej kinematografii jak i my. I co ciekawe, to daleko w dupie miał to całe nasze szkolenie i tą filmotekę rewolucyjną razem z przewodnią rolą partii. Tak więc, aż do samej przysięgi, oprócz zajęć z musztry, zajęć popołudniowych, no to w dupie mieliśmy wszystkie inne zajęcia.
Gdy innych ganiali po ryżowisku w błocie i deszczu, kazali kopać okopy, ryjem naśladować strzelanie z kałacha, no to my siedzieliśmy sobie w ciepełku, oglądając osiągnięcia komunizmu na całym świecie. Od czasu do czasu, jak ostrzegał nas plutonowy, no to byliśmy odpytywani przez politycznego z oglądanych filmów, zalet komunizmu i wad zgniłego kapitalizmu, a zawartych w dostarczanych nam do nauki książkach. Już po pierwszym dniu szkolenia Irek stwierdził, że zaoczne papiery na pionierów to już nam się należą jak zarażonemu na syfa prezerwatywa. Co prawda pozostała czwórka tych kandydatów była zdrowo pierdolnięta, no bo coś mocno w ten cały kit o dobroci komunizmu to ona wierzyła. Musieliśmy z Irkiem mocno się pilnować, aby nie namoczyć dupy naszym podejściem do przewodniej roli partii. Byliśmy jednak w ich oczach równie jak oni pilnymi uczniami, uczestnicząc w tych pojebanych seansach filmowych i w pogłębianiu lektury. W zasadzie, jaki film byśmy tam nie oglądali, to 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 tak było pojebane dla mnie, jakbym oglądał Krzyżaków z norweskim dubbingiem i tureckimi kurwa napisami. Zgromadzone tam filmy podzielić można było na dwie grupy. Filmy o wodzach rewolucji, zarówno w Związku Radzieckim, jak i w innych krajach socjalistycznych. Co by tam jednak nie mówić, to wszyscy oni nawet bez badań w psychiatryku prędzej nadawali się do szpitala bez klamek i to najlepiej do jednej sali. Bo tak zdrowo ci wodzowie światowego proletariatu byli jebnięci. Wyjątkowo stukniętym, ale tylko on mogącym być ich wodzem, był tylko Włodek Lenin, który zresztą ten cały burdel tam zaczął i przeprowadził. Oczywiście, zamieniając milionom ludzi mózgi w rzadkie gówno, za co też, w ramach zasług i wdzięczności, jego kumple po śmierci to w nagrodę go wypatroszyli jak świniaka przed Wielkanocą. Do akwarium położyli w charakterze eksponatu, gdzie do dzisiaj tam właśnie do góry kołami sobie leży. Irek twierdził, że ponoć z jego kutasa to sobie Stalin do klucza od komórki breloczek zrobił, bo rowera tam Stalin trzymał i tylko po to, aby po ogrodzie tym rowerem jeździć i ochronę wkurwiać. No bo ochrona rowerów to nie miała i piechotą za nim zapierdalać musieli. Może i tak było, no cholera wie. Następna grupa filmów dotyczyła dowódców wojskowych. Ci byli mocno wybitnymi strategami. Aż dziw, że Germańce takim wpierdol na początku wojny spuszczali. Ale według filmów to dowódcy radzieccy czekali, aż się faszysta wykrwawi, aż wlezie tam, gdzie nie powinien, aż się zmęczy, aż mu papu zabraknie, w nogi zacznie zimą marznąć.
No bo co jak co, to walonek czy innych tam gumofilców to Niemcy nie mieli. Podobno tylko letnie buty mieli. Czy to były mokasyny, pantofle lakierki, czy może w sandałach zapierdalali te Niemcy, no tego nie mówili. Armia Czerwona wycofywała się na z góry upatrzone pozycje i w odpowiednim czasie zaczęła im wpierdol spuszczać, bo tak miała w planach. I koniec, i kropka. Bo dopiero wtedy można było na faszystę ruszyć i go ukatrupić. Nie mówili tylko, po jakiego skurwysyna tych kilkaset tysięcy rosyjskich bohaterów poszło do niemieckiej niewoli, dostając wcześniej konkretny wpierdol. Też to według planów było? Może i było. Czas do przysięgi upłynął elegancko. Człowiek po błocie całymi dniami nie zapierdalał, poza tym, że popołudniami uczył się słów przysięgi i ćwiczył musztrę. Zaproszenia na przysięgę zostały wysłane i wtedy, no niczym grom z jasnego nieba, spadła na nas iście komunistyczna w swym skurwysyństwie wiadomość. No ręce nam opadły do poziomu rowów melioracyjnych, jakie były w drodze do sklepu G S u, gdy szło się po flaszkę.